A? Teraz ty.
Ohoho!
Prosiaczek? O! Tyranozaur!
Nie tym razem, Kwiczku! Złapię cię! O ja! Tak jest! I proszę więcej mi nie uciekać. <laughs> Jasne? O, mówiłam, że cię złapię. <laughs> Co, chcesz jeszcze raz? Ale teraz ty gonisz mnie? Hej, Tyro, gdzie jesteśmy?
W Neanderfalls.
W Neander co?
Jesteście w Neanderfalls.
No proszę! Pierwszy raz widzę to miejsce. Przepraszam za wtargnięcie. Jestem Raquel, to mój kumpel Kwiczek i moja najlepsza przyjaciółka na świecie Tyrasorys.
Jestem Roaralai, a to jest Emberly.
Ja... Ja... Jak... Jak to zrobiłaś?
O, to? Łatwizna! Cały sekret jest w nadgarstku.
Nie! Jak dosiadłaś dinozaura?
O, Tyrę? O, jeżdżę na dinozaurach, od kiedy sięgałam raptorom do kolan. Myślałam, że wszyscy to potrafią. Chętnie was tego nauczę, jeśli chcecie.
Totalnie!
Eee, nie, dzięki.
O, Roaralai, żartujesz? Mówimy o jeżdżeniu na dinozaurach. Pomyśl, ile nowych miejsc odkryjemy.
Dorastałam z tygrysami szablozębnymi, zapomniałaś? Tygrysy nie lubią dinozaurów. Nigdy nie ufałam dinozaurom i nadal nie ufam.
Cóż, pora na zmiany. Daj spokój. Piszemy się!
Dino odjazd! Wskakujcie!
Ha, e, e. <laughs> No dalej, Roaralai!
Eee, dzięki, pójdę pieszo.
Jak chcesz. Spróbuj nadążyć. Dobra, pokażmy im, jak to się robi!
Wow!
No dobra, jazda na dinozaurach opiera się na jednej rzeczy. Na zaufaniu. Musicie najpierw zaufać Tajrze, a ona zaufa wam. Łapiecie? Dobrze, świetnie. Po pierwsze, spróbujcie nawiązać więź w taki sposób.
Wow!
Po drugie, małe przekupstwo nigdy nie zaszkodzi. <laughs> Spokojnie, kochana. Proszę bardzo. <laughs> Grzeczna dziewczynka. Można wskakiwać. O, o. I Gotowe! To która z was chce spróbować z Tyrą jako pierwsza?
Ja, ja, ja! Proszę, proszę, mogę!
Jasne, zapraszam!
Dobra. E, cześć, Tyro.
Pamiętaj o zaufaniu.
Zaufanie, jasne. Ufam ci, Tyro.
I gotowe! O, zapomniałabym.
Wow! Wow! Hej, patrzcie na mnie!
Cóż, najwidoczniej tak też można.
Dobra, Tyro, ruszamy! <laughs> Tak! To jest ogenialne! <laughs> Dziękuję ci. To była najlepsza chwila w całym moim życiu. Musisz spróbować, Roaralai.
Tak, chodź, Roaralai, spróbuj!
No dobra.
Pamiętaj, czego cię uczyłam.
Pamiętam. Zaufanie. Totalnie ufam temu, temu dinozaurowi. Ufam mu, ufam mu. Ufam, ufam. Ach, kogo ja chcę oszukać? Nie ufam ci. O, o, o.
Ohoho, ej, Dairo, bądź miła. To nasze nowe przyjaciółki.
Auć!
Bardzo cię przepraszam. Może przekonasz ją owocami?
Dobra, to od początku. Masz ochotę na słodziutkie i pyszne jagodnice? Hmm? Ufasz mi już?
Cóż, pierwszy raz widzę, jak Tyra odmawia komuś jagodnic.
To nie twoja wina. Taki nasz los. Ona jest dinozaurem, a ja tygrysem.
Ty czym jesteś?
To się po prostu nie uda. My nigdy sobie nie zaufamy.
O, słuchaj, musicie tylko znaleźć nić porozumienia. Może spędzicie wspólnie trochę czasu i spróbujecie się jakoś dogadać. Co ty na to?
Dobra. Cześć, Tyro. To... Yy, co lubisz robić? Grasz w piłkę? Daj spokój. To się nigdy nie uda. Kogo chcemy oszukać?
Ferel! Nie! Nie goń ich! Wracaj natychmiast! Uważaj, Ferel! Ferel! Posłuchaj mnie. Nie ufasz mi, ani ja tobie, ale odsuńmy to wszystko na razie na bok. Dobrze? Pomóż mi uratować przyjaciółkę. Proszę! A, całe szczęście, nic ci nie jest. Obiecaj, że nigdy już tak nie zrobisz. Hej, dziękuję ci. Może dinozaury wcale nie są takie złe. O, <laughs> dzięki. To było mega fuj, <laughs> ale dziękuję.
Wow! Serio? Wow! To było... Jak to nazwałaś?
O, genialne!
Właśnie! To było ogenialne! Chyba znalazłyście nić porozumienia.
Wiesz co? Chyba tak. Ale wolałabym, żebyśmy nie musiały więcej zwisać ze stromego urwiska.
Ej, nauczysz mnie tej sztuczki ze ślizgiem na ogonie?
<laughs>
Nasz Cave Club! O, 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 to nasz Cave Club! W jaskini.